Siema jesieniary, zaczęła się wasza ulubiona pora roku, co? Macie swoją ulubioną książkę, ciepły kocyk i kubek gorącej czekolady, albo herbaty, albo kawy? To odłóż tą książkę, dweebie jebany, bo będziemy otwierać karty dla dzieci, rozumiesz? Nowy japoński secik, jeszcze cieplutki, świeżutki, prosto od pana Chińczyka wydrukowany. Fusion Arts, czyli set, w którym będą karty, które znajdą się w następnym angielskim secie, czyli Fusion Strike. Więc jest to swego rodzaju przedpremierowy look na nowe karty. Otwórzmy go. Szybki quiz na start. Zgadnij, kto nie wziął nożyczek znowu do otworzenia booster boxa. Odpowiedź A. Ja. Zgadliście, to ja. Tym razem secik nie przyjechał od Niemca, tylko przyleciał prosto z Japonii, ponieważ był zamówiony przedpremierowo, tak więc innej opcji nie było. Art na paku jest następujący. Spuchnięty Mew, Genesect i Dragapult. Polećmy z pierwszym pakiem. Śliski smok. Wabbit Season. <laughs> Toxel. Drillbur. I Hoopa V. Zaczynamy od hicika. Kupa V. <laughs> I mamy nowy Battle Style, Fusion Style. Kurwa, nie wiem. Tak jak były te karty Rengeki i Shigeki, czyli po polsku, angielsku Single Strike i Rapid Strike, to to jest trzeci Battle Style, który właśnie jest pierwszy raz w tym secie. Kolejny paczek. Jak dasz teraz lajka i suba, to wyciągamy Secret Rare'a z tego paka. Albo nic nie wyciągamy, bo nie umiem go otworzyć. Skarmory dwa. Stawił. Wilbur. O kurde. Pan artysta nie dostał pieniędzy i połowę arta tylko wysłał niepokolorowaną. I ostatnia karta Mew V. U, u, u. To jest chyba alt art, na którego najbardziej liczę z tego setu. dwa na dwa V. Może jakiś popsuty paczek i będą same hity. Śliski smok. Mana? Śliski smok, ale mniejszy. To jest Drillbur, tamten to był Excadrill. I Huntail, czyli tak zwana chimera dwóch zwierząt, węgorza i szczura. Następna paczka. Pierdolone, no. Fanbase K-popu. Corsola, Galariańska. Drillbur. Smeargle, Moczy Pędzel. I Walkie Talkie. Następna paczka. Galariański Linen. Ale fajny arcik. Trabisza. Na śmietniku, tam gdzie jego miejsce.
Chyba wesoły autobus. Chargeback, jeżeli dobrze pamiętam. Shroomish. I ostatnia karta, Greedent V max. Chyba się tak nazywa ten Pokémon. Też ma alt arta, ale nie, nie V max, tylko zwykły V chyba ma alt arta. Jest bardzo cute. Jedzie na drzewku. Ciągną go jego preewolucje, które się nazywają Raulety. Ale teraz możliwe, że przyjebałem daleko od bazy, ale nie, nie pamiętam, jak się nazywała preewolucja Greedent. No kurde, co to za skaterka? Nicki Minaj. Preewolucja autobusu, która się jakoś nazywa, na pewno. Ja jebie, co to jest, ale się dzieje na tym arcie. Widzę, że w każdym secie musi być jakiś, jakiś art, który był robiony pod wpływem. I ostatnia karta. Melmetal. Holo. Spoko. Fajny. Fajnie się błyszczy. Następna paczka. Tak jak widzicie, kamerka została. Vox Populi był następujący. Morda zostaje, to została. I Corsola galawiańska. Czemu na kartach jest przedrostek Galar, czy tam galawiański, Galawian, e, przy Pokemonach, które jakby nie mają innej formy? W sensie Corsola, czyli preewolucja tego Pokemona, ma formę inną niż galawiańska. Nie pamiętam w jakim, w jakiej genie weszła Corsola, ale Corsola jest tylko galawiańska. Głupie. Preewolucja Dragapulta, niedokończony artwork, obślizły smok i Arcanine. Jezu, czemu ta karta nie jest holo? Który Chińczyk tam kurwa dowodzi i zdecydował, że Arcanine to nie będzie holo. Bardzo lubię Arcanine'a, to jest bardzo fajny Pokémon. Przypomina mi mojego psa. Też jest taki kudłaty. Mój pies jest cały biały. Nie zrobię tego dowcipu. Ogólnie w tym secie gorzej mi idzie. Pamiętanie nazw Pokemonów jest trochę poczków, które mnie ominęły, bo są z nowszych generacji i jeszcze nie ma ich w Pokémon Go, więc niestety nie pamiętam ich nazw, ale spokojnie. Jakoś sobie poradzimy. Walkie Talkie, Staryu, preewolucja Corviknighta, jakkolwiek się nazywa, Corsola i Bolt Hunt V max? Bolt Hunt, tak? Tak się nazywa. Spoko, elektryczny piesio. Byłem przekonany, że dostanie w ogóle alt arta jakiegoś fajnego w tym secie, bo jest na angielskim e, arcie, na boosterze. Także dziwne. Garbodor, Toxel, Graveler, Buneary, Bunnelby, któryś z dwóch. I ostatnia karta Croconaw. Gdzieś to tam jest w tym pustym łbie, tylko trzeba dobrze poszukać. Huntail, Zigzagoon, Galawiański, Mana, Kevin Durant i Steelix Holo. Są hity, ale wciąż nie było jeszcze Secret Rare'a, także najlepsze wciąż przed nami. Nie pamiętam, jak się ta Lasia nazywa, ale ma zajebistego full arta.
Falinks. Pokémon Frajer przyszedł na solówkę ze składem. Next! Fuck! Ale mam siły. <laughs> Jaki kurwa cwaniak, niemilec. Na pewno bez biletu jeździ komunikacją. Mandibuzz. Fajny arcik, taki oldschoolowy bym powiedział. Taki vibe mi daje. I ostatnia karta to jest też rewolucja. Tak. To jest też rewolucja jeszcze Dragapulta. Okej, sprawdziłem, bo mi nie dawało spokoju. To jest Drakloak, a rewolucja nazywa się Drippy. Ja pierdolę, ale mam wylew dzisiaj. Transmisja na żywo z łona. Meltan i ostatnia karta Sar Sarina, Cerina V. Mimo rozległego udaru daje radę jakoś wciąż funkcjonować i otwierać paczki. Także zobaczmy, co teraz przyniesie szczęście. W sumie, czy przyniesie szczęście los? Co przyniesie los? Czy to będzie szczęście? O! O! Kurwa, to jest zdecydowanie szczęście. O boy. Genesect V Altar. Napierdala taniec połamaniec. Smirgol, jaki paniak tam z tyłu siedzi w ogóle. Co on tym jęzorem tam pokazuje? Nie wie, że to niemiło? No bardzo ładny oltar. Daję ok. Drugi japoński booster boxik z rzędu i drugi alt art. No, ja jestem zadowolony, bym powiedział. Atomówki. No to już jest Wabbit Season pełnym ryjem. Diggersby. I Deoxys Follow. Chłop ma wszystkie battle style. Gdybym umiał w to grać, to pewnie bym wiedział, jaką to ma wagę dla gry, ale jebany oszukuje. Jeden se wybrać należy trzeba. Kolejny paczek. W ogóle dopiero teraz zauważyłem, że nie ma tutaj wypełnienia w tych pakach z tym Q R code'em, co było w poprzednim boksiku. Clamperl napierdala Bubble Beamem. Miejmy nadzieję, że nie w jakiegoś Fire type'a, bo odjebie na strzała, a to strasznie przypałowe wyjebać się od czegoś, co wygląda w ten sposób. I ostatnia karta. Galariańska Kersola. Nie mylić z tą niegalawiańską Kersolą. Kolejny paczek. Maractus, kaktus, kaktus, nie pamiętam. Ojebany. Talerzogłowy. I Arcanine, który nie jest holo. Piuty. Skatepark dla skate'ów. Skitty. Czy on za laser wysyła z tych ust rozciągniętych, wyciągniętych? O kurwa, ale wkurwiony golem. To jestem ja, odkąd wyszła nowa FIFA. Mój aparat jest na jednej kresce, chyba z czterech, więc nie wiem, ile jeszcze pociągnie, jakbym zniknął nagle, to sorry.
O pierdole. Ale Beetle. Snom. Heatmor. Geodude. Czemu on ma ręce zamiast uszu? To niewygodne przecież. I Butterfree Holo, ale cute. Kolejna paczka. Dunsparce? Coś takiego. Vullaby, Nicki Minaj, Totodile i jakaś energia. Czy to będzie Fusion Energy? Jeżeli to jest tu, to tu, tu, ta, tu, tu. Next. Na stole krążki, nie do hokeja. I Granbull. Zastanawia się, gdzie się podziały wszystkie moje pieniądze. Może wydałem na karty. Kolejna paczuszka. W ogóle nie wiem, czy widzieliście, ostatnio wyszedł nowy trailer do Pokémon Legends Arceus. Jakiś, jakaś ćma śnieżna i będzie nowa ewolucja Scythera, która będzie kamienna. Nazywa się Cleaver. Caterpie, chowajcie Misty, Heatmor, Vullaby i ostatnia karta Toxicity, Toxicity, C, kurwa, Toxicity, Tox, Toxicity, kurwa, Toxtricity. Easy, mam te nazwy, przecież to łatwe, trzeba przeczytać tylko. Next paczek. Czy w końcu potwierdzę swoje słowa z poprzedniego filmiku, gdzie powiedziałem, że można trafić dwa secret rare'y? Gąbkowe rękawice w jednym booster boxie, Metapod, Growlithe, um, Delcatty, bardzo ładny art, bardzo ładne takie światło przebijające się przez liście, te oczy przećpane też bardzo ładne. I ostatnia karta, Latias, Tios, nie pamiętam. Jeden z dwóch, w sumie to oba, Latios i Latias, proszę bardzo. Damn, Bartek, skąd masz taką wiedzę o Pokemonach? Śnieżna ćpa. <clears throat> Sorry, mikrofon coś czasami szwankuje. Tamten był Granbull, to ten jest Snubbull. Caterpie, Rookity, Rutiki, Ru... Pierwsza forma Corviknighta. Patrzy się na swój cień, powę dla niezbyt inteligentnych stworzeń. I Obstagoon Holo. W ogóle jakoś w grudniu chyba wyjdzie kolejny high class uh, set japoński. Taki jak Shiny Star V, który tutaj się nazywał um, Shining Fates, czy tam poprzednie Hidden Fates też miało swój odpowiednik y, japoński, który nie pamiętam, jak się nazywało. To teraz się ma nazywać V-Max Climax. I właśnie są leaki, że ma wyjść w, na początku grudnia. I ostatnia karta.
How to pronounce Crabominable.
Crabominable V przyjebał hita tutaj. Ej, nie wiem, czy to złapie kamera, ale jest zajebista teksturka tutaj. Dobra, rozładowała mi się bateria. Trochę ją podładowałem i podłączyłem aparat pod U S B. Nie za bardzo chcę współpracować z zewnętrznym źródłem zasilania, także speedrun ostatnich pięciu paków. Lecimy.
Aselgo, Axel, blablabla. Jakoś tak. Onix. What the fuck is Brock? Rookidee, Shroomish i jakiś V I P pass. O, nawet jest napisane V I P. Next. cztery do końca. No dawaj, jeszcze jednego Secret Rare'a, no. Wiem, że to możliwe, no widziałem na własne oczy. Co tu się kurwa dzieje? Co to jest w ogóle za double liść na tym worku przeprowadzony? Autobus szkolny, snom. I ostatnia... Yo. Yo. O kurwa. Udało się. Udało się. Mówiłem. Mówiłem, że się da. Mówiłem, mówiłem. Pewne to było. Pewne. Złota karta energii. Można powiedzieć, że ten box był fire. Kolejny paczek. No trzech na box to nie widziałem. Dzyń, dzyń. Zadzwoń na seks. Hehe. O kurwa, co to za jeży? Nie mam zielonego pojęcia, jak się ten Pokémon nazywa. I ostatnia karta. Gorebys, czyli ta lepsza wersja ewolucji Clamperla, bo Huntail to jest specyficzny Pokémon. Przedostatni paczek. Verizon. Spoczko, jeszcze nie mieliśmy. Ostatnia karta. Starmie Hollow. Ostatni paczek. Meloetta też jeszcze nie mieliśmy. Że spoczko. Breloom. Smeargle, znowu moczy pędzla. I ostatnia karta. Jakiś switch, wymiana tak zwana. Można się zamienić z kimś na Pokemony. Na przykład masz Huntaila, abyś chciał Gorebysa. Nikt nie chce kurwa Huntaila. Kurczę, te hardcase'y się nie lubią z moim nowym oświetleniem. Bardzo mocno je zbierają, ale mo możecie zobaczyć, jak wygląda. To jest taki, taki ring light dookoła kamery. Kurwa, demo view, no nie wiem. W każdym razie gituwa, dwa secret rare'y cieszą. Siema, homoseksualni przyjaciele. Jedna miłość, jedna płeć.